Cześć, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj może się wydawać trochę skromnie, bo tak wygląda, że mam tylko jedną grę. Mam jakiś tu kubek z piciem. Jest to woda mineralna z sokiem. <laughs> Słuchajcie, dlaczego nagrywam ten odcinek w ten sposób? Nie dostałem bardzo dużo gier, ale dostałem coś, co powinniście docenić trochę moją żonę, która zauważyła jakiś tam potencjał w tym, co robię. Spodobało jej się to wszystko i dosyć mocno mi tutaj kibicuje w tym wszystkim właśnie, w tym całym prowadzeniu tego kanału. Odezwało się przez ostatnie czasy sporo do mnie osób, poznałem bardzo dużo fajnych osób, z czego jestem gorąco dumny, zadowolony i też mnie to mocno, mocno tak, mocno buduje mnie mocno, dlatego że ostatnie czasy były takie trochę, które niewiele, niewiele pokazywały fajnych rzeczy, zwłaszcza ten właśnie, znowu do niego wrócę, koronawirus. No człowiek się bał trochę, nie ukrywam, nie? No to dużo jest paranoi w internetach, dużo jest paranoi w telewizji podobno, nie wiem, bo ja telewizji nie oglądam, nie mam zamiaru jej oglądać, bo jej w ogóle nie wierzę. Ale wiele jest takich rzeczy, które no, były taką przesłanką troszkę gorszego czasu, tak? Chociaż u mnie zazwyczaj źle nie jest, nie ma czegoś takiego, co sprawiłoby, żebym faktycznie się poczuł źle, nie wiem, bo w tym wieku raczej odczułem, że wiele rzeczy po mnie spływa, to nieco co kiedyś. Dlatego też nagrywam ten kanał i cieszę się z niego, a jeszcze bardziej się cieszę, że żona tak do tego podchodzi. Dlaczego o tym mówię i w ten sposób? Słuchajcie, no Mikołaja dostałem od żony Assassina Valhalla. Czy się cieszę? No słuchajcie, ogromnie się cieszę. Mniej się cieszę z tego, ile za nią zapłaciła, <laughs> bo pewnie kupiłbym ją taniej. Nie wiem, nie dowiem się, to jest czarna magia, ile ona za to dała, ale na pewno zapłaciła nie tyle, co jest cena rynkowa. Jak to jest z Assassinem? No bo mogę troszkę wtrącić wątku tutaj, jeśli chodzi o Assassina, przy okazji, skoro mam tą grę tutaj przed sobą. Gra Assassin jest ze mną od samego początku, tak naprawdę, bo miałem i mam gdzieś. Najgorsze to jest to, że przy tych wszystkich przeprowadzkach kilka gier mi brakuje. Nie wiem, czy komuś czasami nie pożyczyłem, bo bywały takie czasy, w których pożyczałem gry komuś, a to już jednak parę lat od tego pierwszego Assassina minęło. Ale grałem od początku w Assassina. Co jest najdziwniejsze, nie przeszedłem jedynki, nie przeszedłem dwójki, nie przeszedłem trójki, a późniejsze Assassiny, no już nie będę mówił które, ale no przeszedłem trzy dokładnie. Brakuje mi właśnie tych ostatnich raczej, które bym chciał ograć, bo w jedynkę, dwójkę, trójkę pamiętam delikatnie. Czwórkę przeszedłem całą, bo to słuchajcie, to są piraci, no tam są statki, no to jest dla mnie, no muszę, muszę, muszę.
Ogrywałem ją dosyć długo, pamiętam, ale ograłem, bo mój styl pracy, moje zaangażowanie w pracę, można też tak powiedzieć, bo dosyć tego dużo mam, jest na tyle wysokim poziomie, że tego czasu może nawet nie tyle go brakuje, bo jego po prostu nie ma. Do tego jeszcze doszedł na przykład, no teraz doszedł vlog, nie? To już jest zupełnie co innego, ale faktycznie <coughs> spędza to <coughs> często sen z powiek i no nie tyle, że się nie chce, bo się chce, ale no wiele rzeczy na to przychodzi, że nie ma na to czasu po prostu, kompletnie nie ma na to czasu, w ogóle 0, 0, 0, 0. <laughs> Więc tak, to jest Valhalla od mojej żony. Dostałem ją oczywiście nową, jest w folii, jeszcze nie rozpakowana, dopóki nie ogram sobie wcześniejszych trzech części, bo tak planuję zrobić, czyli zejdzie z tym pewnie z pół roku, to najbidniej, bo mam jeszcze inne gry do tego, do ogrania. Ja nie gram w gry na 100, znaczy na 100%, właśnie na 100% gram, bo dla mnie to jest 100%, dla mnie te wszystkie trofea, o którym też właśnie chcę powiedzieć, że mnie trofea w ogóle kompletnie nie interesują, dla mnie to jest w ogóle zabieranie ludziom czasu w grze. No to po prostu zabieranie, to jest takie na siłę tworzenie czegoś w grze, co żeby się jeszcze dłużej, aby się jeszcze dłużej spędzał czas w tej właśnie danej grze. No to jest kompletnie bez sensu, bo po co przechodzi kilka razy grę, bo musisz to zrobić, tak jest napisane, że no dosłownie musisz to zrobić, no bo inaczej tego trofea nie będzie. No nie no, przechodzę przygodę i tyle, no na co mi jakieś tam, że przejdę dwa razy, raz na normalnym na przykład trybie, jeśli chodzi o trudność, a później na najwyższym. No nie, to dla mnie to jest w ogóle bez sensu. Tak więc Valhalla ogram ją na pewno, nie wiem jeszcze kiedy, ale ją na pewno ogram. I to jest jedna gra na dzisiaj. Druga rzecz, z której sobie ostatnio właśnie piję. Proszę bardzo, to jest kubek kanału A Ty Grasz. Z jednej strony mamy logo mojego kanału, z drugiej strony mamy oczywiście logo PlayStation. Słuchajcie, kiedyś, taką anegdotkę też wtrącę, kiedyś była taka sytuacja, że była promocja, oczywiście, tak wyjdzie, że to jest mój ulubiony sklep. Nie, absolutnie, ale chodzi o Empik, a ostatnio kilka razy to było u mnie na kanale. Empik nie jest moim ulubionym sklepem, ale faktycznie te promocje, które się przytrafiają nam akurat w domu, gdzie żona bardzo lubi zdjęcia, żona bardzo lubi kupować albumy do tych zdjęć. Jak to każda kobieta, takie delikatne jakieś smaczki w domu, nie? Czy to kwiatki, czy jakieś różne rzeczy. No w Empiku takich rzeczy okazuje się, że jest bardzo dużo i dużo jest na to promocji, zwłaszcza w takim okresie właśnie świątecznym. I taki kubek, tym razem nie był z Empiku, ale ten właśnie pierwszy kubek, który miałem właśnie z logiem PlayStation, który się rozbił niestety. Nie ja go rozbiłem, <laughs> ale rozbił się, miałem podobny z tym samym logo właśnie, a tym razem żona mi zrobiła taki właśnie z A Ty Grasz, czyli jeszcze raz powtarzam, to jest nazwa kanału, tak, jak już wiecie.
Fajny gadżet, słuchajcie, i uważam, że coś takiego to jest bardzo tania sprawa, aby to sobie zrobić, a naprawdę cieszy oko, tak jak sobie weźmiesz, wlejesz wody, czy tam cokolwiek tak naprawdę. No i główny prezent, który właśnie w tym momencie mnie nagrywa tak naprawdę, jest to nowa kamera, no niestety, ale okazało się, że w moim telefonie coś się z portem dzieje, ale to nie jest port żaden, tylko coś na płycie głównej się wysypało i to nie będzie działać tak, jakbym chciał. Po prostu. No, mam porządne mikrofony, te, z których teraz korzystam. Jest to Saramonic Blink Pro B2. Kupiłem taki zespolony cały zestaw, to już kiedyś to było. Jest to droga sprawa, bo to kosztuje coś pod 1500 złotych. Ja z takich rzeczy i tak będę korzystał, ja tak jak już mówiłem kiedyś, jestem muzykiem, lubię takie rzeczy, wiem jak z nich korzystać, wiem gdzie korzystać i na pewno to mi się jeszcze przyda do innych rzeczy. Ale aktualnie właśnie korzystam z tego. Wiadomo, jak się jest stacjonarnie, to mogę korzystać z tego mikrofoniku tutaj, nie? Więc ja go mam podłączonego pod telefonik, oddzielnie nagrywa mi dźwięk, a oddzielnie mi nagrywa wideo. I w tym momencie nagrywa mi <coughs> GoPro 10. Taki dostałem prezent, można powiedzieć, no taki wspólny prezent w zasadzie w domu, bo jest to wydatek dosyć spory. Za taką kamerkę trzeba w sklepie 2600 zapłacić, a my żeśmy tam troszkę innych zakupów porobili i wyszło to parę stówek taniej. Bardzo dobra rzecz, bardzo dobra kamera. Aktualnie nagrywamy na razie w 1080p w 50 klatkach. Podejrzewam, że na YouTubie będzie to w 25 czy 24 klatkach chyba. Już nie pamiętam dokładnie, jak to było. W każdym razie kamera bardzo dobra. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. Niebawem postaram się nagrać materiały w 4K, a nawet w 5K. Zobaczymy, bo tutaj jest nawet do 120 klatek w 4K na przykład można nagrywać, także jest to naprawdę bardzo poważny sprzęt. Jeżeli ktoś coś wie na temat fotografii, to na pewno będzie wiedział. Także tak się, słuchajcie, przedstawiają moje takie ostatnie prezenty, można powiedzieć, bo to też mogę uznać za prezent, właśnie ten Saramonic Blink. Dlatego, że to są rzeczy, które są już na taką, wydaje mi się, dłuższą przyszłość, która będzie pomagać w zasadzie w prowadzeniu tego kanału i w prowadzeniu też innych takich rzeczy, które lubię nagrywać, między innymi właśnie perkusyjne, które obiecałem, że nagram. Ale słuchajcie, nagrać perkusję, ja mogę wziąć telefon i wam to zagrać, ale to będzie, słuchajcie, no lipa. No. Nie będzie to brzmiało tak, jak ja bym tego chciał. Ja wolałbym, żeby to jednak, może być to na jednym mikrofonie, czy może być to na jakiejś kamerze, ale telefonem Nie nagramy tego w taki sposób, mówię, jakby się tego chciało. A ja lipy nie będę robił, bo chcąc nagrać w tym pomieszczeniu, w którym jesteśmy, perkusję, która jest za mną aktualnie, muszę stracić cały dzień od rana do wieczora, żeby nagrać coś sensownie. Dlaczego? Wiem, że wielu z Was nie będzie wiedzieć dlaczego, ale u mnie jest tutaj w tym miejscu, gdzie siedzę, zmienna temperatura. Ja na ten moment mam piec tutaj, piec, kominek. Ja tutaj grzeję tylko kominkiem, więc w zimie tu się wychładza, a jeżeli się wychładza, to instrument traci po prostu swój strój. A żeby nastroić tak duże bębny, które są za mną, i tych bębenków troszkę jest, wszystko poregulować, wszystko poustawiać, naprawdę to będzie problem. Znaczy problem nie problem, bo to dla mnie to problem nie będzie żaden, ale chodzi o czas, chodzi o czas. Ja muszę cały jeden dzień spędzić na to. Ja to zrobię, będę chciał to zrobić jeszcze w tym roku i obiecuję, że jak mi się uda to w tym roku zrobić, to będzie na pewno coś jeszcze, jakiś bonus do tego. Może nawet jakiś konkurs ogłosimy sobie dzięki temu. Dobra, słuchajcie, tak się przedstawia ten odcinek taki spóźniony mikołajkowy, bo to są prezenty na Mikołajki od mojej żony. I no cóż, słuchajcie, moja żona nie zna się do końca na grach, no bo skąd ma się znać? No ma takiego świra w domu trochę, ale nie może wiedzieć, co jest bardzo dobrego, a co nie, nie? No bo skąd tak naprawdę? Też dziewczyna co innego tam ma do roboty i nawet w sumie chwała jej za to, że się aż tak nie interesuje, bo by wiedziała, ile za gry płacę. <laughs> Często. Słuchajcie, no tak jest. I okazuje się, że był jeden człowiek taki, którego serdecznie pozdrawiam, nie będę tutaj wymieniał z imienia, nazwiska, bo nie wiem, czy mogę, ale pomógł w ten sposób, że żona się odezwała, zapytała i to jest oczywiście osoba już poznana właśnie tutaj na moim kanale i doradziła tą Valhallę, której nie ma w posiadaniu, no i ta Valhalla do mnie trafiła. Z góry dzięki, kolego, jesteś bardzo sympatycznym człowiekiem, na pewno wiele jeszcze tutaj przed nami na tym kanale, bo mam ochotę to rozszerzać, tylko tak jak mówię, no ostatnio za wiele rzeczy się działo i nie mogłem sobie na to tyle pozwolić. Wiem, że pytało jeszcze kilka osób mnie o hejt. Tak, to też miałem wtrącić. Słuchajcie, ja wam powiem tak. Sprawą hejtu. Słuchajcie, aktualnie mam 34 lata. 34 lata, które wiele mnie już nauczyło w życiu. Jestem po różnych dziwnych sytuacjach i też mniej dziwnych, bardziej dziwnych. Nie będę tutaj się rozwodził, bo to nie jest vlog jakiś taki właśnie tego typu, tylko to jest vlog bardziej gamingowy. Więc powiem tylko tyle. Bo właśnie, jeszcze dodam, że wiem, że dużo, dużo młodszych mnie ogląda. Słuchajcie, ja wam nie będę mówił, dlaczego tak jest, ale jak mnie ktoś starszy ogląda i jak powiem, że w dzisiejszych czasach po mnie spływa wiele rzeczy i to po prostu takie są, dla których są bardzo ważne, mnie to po prostu nie rusza mnie to w ogóle. Ale to jest właśnie przez pewne wcześniejsze jakieś tam zawirowania, powiedzmy, tak? No bo w życiu jest różnie. Jednemu jest dobrze od samego początku do samego końca, drugiemu jest pośrednio, a trzeciemu jest naprawdę no źle, czy tam coś się faktycznie dzieje takiego, co może się wydawać złego. Ja uważam, słuchajcie, że ten cały hejt internetowy, on w ogóle mógłby nie istnieć i tak samo świat by się nie skończył. Tak samo jak ja wtrąciłem też tu kiedyś, że telewizji nie oglądam. Słuchajcie, nie oglądam telewizji, bo no szkoda mi czasu po prostu. To tak jakbym patrzył się w ścianę, ja tak uważam. No po co się patrzeć w ścianę godzinami? No bez sensu. Wolę sobie nagrać vloga. Uważam, że to jest bardzo dobre, a wiedza moja growa spokojnie wystarcza na to, że mogę o tym porozmawiać i wiem, co do czego jest, bo gram naprawdę dużo lat. Ja nie muszę tego udowadniać tak naprawdę. Wam może powinienem jakoś udowodnić, bo sam dla siebie wiem, ale każdy mógłby powiedzieć tak samo jak ja teraz, tak? Znam się na grach, ale skąd wy to wiecie? No, nie możecie tego wiedzieć, skąd? Jedno jest pewne, słuchajcie, nie przejmujcie się tak naprawdę wszystkim, bo są sytuacje, które są w ogóle nie po to, aby się nimi przejmować. Sprawą hejtu zajmuje się naprawdę dużo ludzi, sami hejtujący, czasami nawet siebie hejtują, bo to już zauważyłem, bo będąc w kilku grupach na Facebooku jest tak faktycznie, że ten hejt przedstawia się w taki sposób, jakby ktoś chciał komuś nie tyle dogryźć, tylko z zazdrości po prostu. Ja sam wiem, zauważyłem po tych moich odcinkach nawet, jak inni się, niektórzy się zachowują, jakie to jest sztuczne, jakie to jest dziwne. Nie wiem, kto z was pracuje, kto z was chodzi jeszcze do szkoły. Ci, co pracują, wiedzą doskonale, o co chodzi, bo no po prostu wiecie, ja nie będę też mówił wiele rzeczy, bo tutaj wiem, że parę osób ogląda, które no różnie to mogło być odebrane, ale kompletnie się nie przejmować żadnymi głupotami, cieszcie się, że jesteście zdrowi. W szkole problemów żadnych nie ma, jedynie wystarczy się uczyć, do czego gorąco polecam, bo przychodzą takie czasy, w których naprawdę jak nie skończycie jakiejś uczelni, byle jakie, bo się studia tak naprawdę z tego, co zauważyłem po znajomych nawet, to nie ma to znaczenia. Znaczenie ma papier, że masz je, ale czy ty jesteś po AWF-ie, czy jesteś po czymś innym, to z tego, co widzę, z tego, co wiem nawet od ludzi, bo to nie jest moje zdanie, to nie ma to kompletnie znaczenia. Dziwne czasy nadchodzą, już nadeszły jakiś czas temu, ale dzisiaj tak się to przedstawia, dlatego słuchajcie, cieszmy się chwilą, cieszmy się tym, co nam sprawia przyjemność, bo nie wiadomo, co będzie zaraz jeszcze teraz ta granica, która tam jest rzekomo oblegana tam, no ja wiem też właśnie od pewnego człowieka, że to wcale tak nie jest w ogóle i on tam jest jako wojsko. No, słuchajcie, naprawdę weźcie sobie to, weźcie sobie lub nie bierzcie sobie tego do serca. Możecie hejtować. Jeszcze raz powtarzam, hejt tak naprawdę nie istnieje, dla mnie nie istnieje, nie ma czegoś takiego, więc możecie pisać różne rzeczy, zostanie to tylko usunięte, ale mi to nic nie ubodzie w żadnym wypadku, mam to daleko w poważaniu, w razie czego, dlatego że ja nie uważam, że to jest nic złego, że ja sobie nagrywam w ten sposób. Ja sobie nagrywam, będę sobie nagrywał, czy to się podoba komuś, czy się to komuś nie podoba. W porządku, no słuchajcie, ja się z tego cieszę, mam z tego ogromną satysfakcję, więc dlaczego nie? No dlaczego? No.
Kończąc te moje wypociny, tak to się przedstawia, jeszcze raz mówię, tu mamy tego właśnie też, co go uznaję trochę za prezent, bo to już było trochę wcześniej kupione, ale jednak to wspólne pieniądze domowe, więc musiałem to pokazać. Z tego korzystam, to dostałem od żony, kubek dostałem od żony, to wspólnie sobie kupiliśmy w zasadzie. No i prezent od żony oczywiście GoPro 10. Dziękuję Wam ślicznie, że mnie oglądacie. Dziękuję, że subskrybujecie ten kanał. Jest to taki dla mnie dodatek w życiu, który naprawdę sprawia, że mogę się jeszcze trochę lepiej poczuć niż w innych tam sferach różnego rodzaju właśnie, może nie tyle hejtu, bo hejtu zbyt wiele jeszcze nie mam, to jest za mały kanał, ale ja tylko tak was przestrzegałem przed tym, żeby się nie przejmować głupimi sytuacjami, bardzo śmiesznymi, zazwyczaj w ogóle nieprawdziwymi. Także bawcie się dobrze w święta i po świętach, między Sylwestrem a między świętami a Sylwestrem. To jest najważniejsze. <clears throat> Nie przejmujcie się głupotami ludzie, serio, bo to przyjdzie na to, że będziecie mieć w końcu jakiś poważniejszy problem, nie daj Boże zdrowotny, bo zdrowie jest najważniejsze, później reszta przychodzi sama. Jakie zdrowie, wszystko się da, kwestia chęci. <laughs> Dzięki, trzymajcie się, do zobaczenia.